Cześć Wam, z tej strony Adam Bartosiak, trener personalny. Wraz z siłownią Pan Pani Fit i z Dzień Dobry Białystok chciałbym Was zabrać w taką krótką przygodę, jak odpowiednio dobierać ćwiczenia do naszych partii ciała, jak dokładnie je trenować, czyli przeanalizujemy każdą technikę na każdą partię ciała, więc zapraszam. Jesteśmy teraz już na dole, będziemy zaraz przechodzić do ćwiczeń. Dzisiaj będziemy analizować mięsień piersiowy, czyli pokażę Wam takie podstawowe ćwiczenia na klatkę piersiową. Czyli zaczniemy sobie od najważniejszego ćwiczenia, czyli ćwiczenia, które zbuduje naszą siłę i masę mięśniową klatki piersiowej, czyli wyciskanie poziome na sztandze, czyli taki zakres ruchu dość niski, czyli trzy pięć ruchy, czyli musimy tak dobrać ten ciężar, żeby nie wykonać więcej niż pięć ruchów. Następnie przejdziemy sobie na hantelki, żeby już popracować bardziej nad zakresem ruchu, żebyśmy bardziej te nasze stabilizatory sobie mogli uruchomić. No i zwiększymy na pewno zakres powtórzeń, tak na osiem dziesięć ruchów, czyli hipertroficzny, żeby fajnie rozwinąć ten mięsień, więc ten ciężar na pewno zredukujemy, tak żeby wykonać minimum i maksimum osiem dziesięć ruchów. Następne, ostatnie ćwiczenie, które pokażę, to na pewno będą rozpiętki, żeby rozszerzyć naszą klatkę piersiową. Tutaj ciężar już odstawimy na bok, skupimy się na wyższym zakresie ruchu, czyli tak dziesięć, dwanaście, nawet piętnaście ruchów. Pokażę Wam, jak na, zrobić rozpiętki na bramie, żeby zaangażować i dół klatki piersiowej, środek i nawet górę. Więc co, lecimy, pokażę Wam, jak to powinno wszystko fajnie wyglądać. Ćwiczenia będą podstawowe. Moim takim e, zamiarem jest przede wszystkim Wam pokazać szczegóły tych podstawowych ćwiczeń, które e, niwelują Wasze efekty, czyli po prostu wykonywać odpowiednio ćwiczenia, żeby jak najmniej zaangażować mięsień naramienny, czyli ustawić kąt łokcia, ramienia tak, żeby było minimum czterdzieści pięć siedemdziesiąt pięć stopni, tak żebyśmy mogli również sobie zrobić retrakcję łopatek, depresję, ułożyć ten kąt minimalny czterdzieści, czterdzieści pięć siedemdziesiąt pięć stopni i zacząć wyciskać sto procent z mięśnia na, y, piersiowego. Więc pokażę Wam, jak to powinno wyglądać w praktyce.
Drugim ćwiczeniem, którym pokażę, to będziemy wykonywać wyciskanie hantelkami. Tutaj są dwie opcje, albo możemy nadal w formie poziomej wyciskać lub zadbać troszeczkę bardziej o nasz, naszą górną część klatki piersiowej i powyciskać w skosie. Skos nie może być zbyt wysoki, żeby znów te mięśnie nasze naramienne nie włączyły się do pracy, więc staramy się zniżyć ten skos i cały czas pracować nad retrakcją, depresją łopatek i trzymać odpowiedni kąt e, naszych e, rąk, e, ramion, e, łokci, czyli te czterdzieści pięć do siedemdziesięciu pięciu stopni. Więc chodźcie, pokażę Wam, jak to powinno wyglądać. Teraz pokażę Wam już trzecie, ostatnie ćwiczenie, moją ostatnią propozycję, ale w jednym ćwiczeniu aż pokażę trzy różne zakresy ruchu, żeby zaangażować dolną, środkową i górną część klatki piersiowej. I tutaj mam nadzieję, że już pamiętacie o ułożeniu odpowiednio ramion, żeby wychodziło te pomiędzy czterdziestu pięciu a siedemdziesięciu pięciu stopni. Więc będziemy przekładać tak, żeby to ramię nie wychodziło zbyt wysoko. Dlatego szczerze odradzam e, <clears throat> ściąganie linek na wyciągu górnym, ponieważ wtedy nie jesteśmy za bardzo w stanie odizolować e, mięśni naramiennych i włączają bardzo mocno się do e, naszej pracy klatki piersiowej. Więc bazujmy bardziej na wyciągu dolnym i jest to generalnie mit, że tylko dolna część klatki działa, ponieważ jeśli będziemy kierować nasze ręce ku dolnej części klatki piersiowej, oczywiście zaangażujemy dolną klatkę piersiową. Jeśli uniesiemy na środek, to zaangażujemy środek klatki piersiowej, a jeśli zaangażujemy wyżej nasze ręce, nasze linki, wtedy zacznie pracować nasza klatka piersiowa częścią górną. Więc zapraszam, pokażę, jak to powinno wyglądać w praktyce.
Więc zakończyliśmy naszą dzisiejszą przygodę, e, którą mieliście okazję zobaczyć, jak powinna pracować odpowiednio klatka piersiowa. Te nasze e, filmiki są głównie skierowane do osób, którzy e, trenują amatorsko. To są dość klasyczne ćwiczenia, ale te szczegóły dość często jako trener e, widzę, że jednak są zaniedbywane. Więc jak resumując, szybko przypomnę, pamiętajcie o tej retrakcji, depresji łopatek, o odpowiednim ułożeniu naszych ramion czterdzieści pięć siedemdziesiąt pięć stopni, abyśmy również tą sztangę łamali w pół, żeby udało nam się jak najmniej pracować mięśniami naramiennymi. Cieszę się, że udało nam się do końca dotrzeć tego odcinka. Cieszę się, że jesteście. Bardzo gorąco Was pozdrawiam, zapraszam wraz z Pan Pani Fit. Dzień Dobry Białystok i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki.